Hej, siostro, co mi dasz na moje osiemnaste urodziny?
Och, to jeszcze tak daleko. Masz dopiero siedem lat.
To prawda. Jestem po prostu taka podekscytowana, żeby dorosnąć i mieć cudowne życie.
Jestem pewna, że tak będzie.
Dziś są moje siedemnaście urodziny.
Wszystkiego najlepszego, siostrzyczko! Kupiłam ci prezent!
Wow, to niesamowite.
Wszystko w porządku?
Nie czuję się zbyt dobrze.
Karen! Dzwonię po karetkę. Wszystko będzie dobrze. Doktorze, jak ona się czuje?
Przykro mi, ale potrzebna jest pilna operacja. Inaczej umrze.
To proszę ją zrobić. Znajdę pieniądze.
Problem w tym, że...
Nie mogę w to uwierzyć.
Gdzie ja jestem? Co się stało?
Gratulacje, operacja się udała. Aha, i wszystkiego najlepszego. Dziś kończysz osiemnaście lat.
Minęło już tyle czasu. Muszę się spakować. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć moją siostrę. Siostro, wróciłam! Pewnie jest w pokoju i słucha muzyki. Jestem w domu. Dziwne, pusto tu. Co to jest? List? Zobaczmy.
Droga Karen, pamiętasz, jak zapytałaś mnie, co ci dam na twoje osiemnaste urodziny? Cóż, moim prezentem dla ciebie jest twoje życie. Twoim marzeniem było dorosnąć. A ja chcę, żeby to marzenie się spełniło. Kocham cię bardzo.
Oddała mi swoje serce, żeby mnie uratować. Zasubskrybuj, jeśli to najlepsza siostra na świecie.
Nie masz Robuxów? Po prostu kliknij link w moim bio.